Hej, hej, witam serdecznie w kolejnym filmie na kanale. Bardzo miło, że tu jesteś. Mam nadzieję, że masz świetny dzień. Dzisiaj o tym, co osoba, o której myślisz, myśli o tobie, ale też co zamierza, jakie są jej plany, co czuje, ale nie mówi. Także będzie tutaj dużo, myślę, ciekawych rzeczy. Zachęcam, żeby wysłuchać. Każda karta w tym rozkładzie ma inny aspekt, także zachęcam też, żeby pozostać do samego końca i obejrzeć po prostu całość rozkładu. A tymczasem przejdźmy już do pozycji numer 1, na której pokazuje nam się pierwsza karta i w tym wypadku to jest dziewiątka mieczy na pozycji numer 1, która to mówi nam o tym, jakie gdzieś tam główna myśl osoby, o której myślisz dzisiaj. No i tutaj dziewiątka mieczy. No, ciekawa, intensywna karta. To jest karta, która niesie ze sobą bardzo emocjonalny przekaz. Dosyć niełatwy, ale przy tym szczery. Więc myślę, że to <clears throat> gdzieś tam jest no mimo wszystko lepiej być szczerym niż słodko kłamać. Dzisiaj jesteś jego niepokojem. Dosłownie. Coś w relacji z tobą lub myślenie o tobie nie daje mu spokoju. Dziewiątka mieczy to jest klasyczna karta lęków, wyrzutów sumienia, myśli, które nie pozwalają zasnąć. Więc jeśli dzisiaj wraca myślami do ciebie, to najpewniej z bólem, z żalem albo ogromnym napięciem psychicznym. To nie musi znaczyć, że coś zrobił źle, ale może się czegoś bać. Chociażby twojej reakcji, tego, co mógł powiedzieć albo czego nie powiedział. Pojawia się u niego uczucie, czy ja to zepsułem, czy ona o mnie myśli, czy już jest za późno. Być może ostatnio doszło między wami do jakiegoś nieporozumienia, wyciszenia, albo on czuje, że coś nie gra. Nawet jeśli nie rozmawialiście otwarcie. Dziewiątka mieczy często pokazuje osobę, która żyje w swojej głowie. Dopowiada sobie scenariusze, wyobraża sobie najgorsze. Może widział twój post w social mediach, jakąś wiadomość, jakieś spojrzenie, które zinterpretował jako sygnał oddalenia. Albo sam się oddalił i teraz to wraca z podwójną siłą. To nie jest do końca chłodna karta. To nie jest ktoś komu obojętny. Wręcz przeciwnie, on może dziś czuć się przytłoczony własnymi emocjami, nawet jeśli na zewnątrz wygląda spokojnie. W tej karcie często pojawia się temat winy. Czy zrobiłem coś nie tak? Czy ona cierpi przeze mnie? Czy jeszcze mogę coś naprawić? Ale może też czuć po prostu strach przed tym, że coś ważnego się oddala.
Więc w jego głowie dzisiaj panuje chaos. I ten chaos może sprawiać, że nie odezwie się do ciebie, nie podejmie żadnego działania, bo boi się, że pogorszy tę sprawę. Dziewiątka mieczy to nie jest tylko ból, to jest też paraliż. Może myśleć o tobie bardzo intensywnie, ale bez żadnego konkretnego planu. Czasem nawet może próbować nie myśleć, by nie dołować się. No ale nie potrafi, dlatego że ty wracasz do jego myśli jak echo. Jeśli dziś do ciebie milczy, nie odezwał się, to nie dlatego, że nie myśli o tobie. Myśli i to bardzo intensywnie, ale nie z poziomu romantyzmu, tylko niepokoju. Jeśli ty też czujesz napięcie między wami, to nie jesteś sama. On to czuje równie mocno, ale jego dzisiejsza energia to jest lęk, a nie inicjatywa. Natomiast ta karta daje nadzieję. O ile zostanie odmrożona rozmową, kontaktem, wyciągnięciem ręki. Na razie jednak jesteśmy w fazie emocjonalnego przytłoczenia. Pamiętaj, że to, że coś wygląda na chłód z zewnątrz, nie znaczy, że w środku jest obojętność. Natomiast dziś jest burza. No i zobaczymy, czy po tej burzy wyjdzie słońce. Ale zazwyczaj tak bywa. Albo przynajmniej tak się zdaje. <laughs> Na pozycji drugiej mamy pazia kielichów. I to jest pozycja mówiąca o tym, co czuje, ale nie mówi. I powiem od razu, ta karta to jest przepiękny kontrast do dziewiątki mieczy. Bo choć on dziś może tonąć w lękach i smutku, to w głębi serca nosi coś zupełnie innego. Czułość, tęsknotę i pragnienie bliskości. Widać, że w jego wnętrzu jest dzisiaj ogromna tęsknota. Paź kielichów to jest ktoś, kto chciałby się zbliżyć delikatnie, ostrożnie, ale szczerze. Może się zastanawiać, jak do ciebie napisać, czy jeszcze wypada, czy dasz mu przestrzeń. To uczucia bardzo miękkie. Czułość, wrażliwość, żal za czymś, co mogło być piękne. Choć może udaje silnego, to wewnętrznie przeżywa bardzo, bardzo głęboko. Najchętniej po prostu napisałby do ciebie coś miłego, w stylu tęsknię albo co u ciebie, czy chciałbym pogadać. Ale póki co się wstrzymuje. Może przez lęki z karty pierwszej, z dziewiątki mieczy, może przez przekonanie, że to nie na miejscu, może też przez dumę. Ale uczucia w nim są i to autentyczne. To nie jest tylko fizyczne przyciąganie. On myśli o tobie z uczuciem, z sercem, może nawet z wzruszeniem.
Z zewnątrz może wyglądać chłodno, zdystansowanie, może być milczący, nieobecny, ale paź kielichów to jest serce zamknięte w skorupce. Bardzo delikatne, wręcz dziecięce uczucia, które boją się odrzucenia. On czuje, ale nie mówi, bo boi się, że jego emocje zostaną wyśmiane, zlekceważone lub że to już za późno. Ta karta może też mówić, że czeka na znak od ciebie. Jakby chciał się zbliżyć, ale potrzebował najpierw jakiejś twojej reakcji, iskry. Może myśli, jeśli ona coś napisze, to się odezwę. Jeśli się uśmiechnie, to to zagadam. I jest widać w nim duża gotowość otwarcia się, ale potrzebuje potwierdzenia, że to bezpieczne. I wbrew temu, jak może się zachowywać, on ma dziś miękkie, emocjonalne wnętrze. I ty możesz to oczywiście, no, wykorzystać to jest może złe słowo, ale w pewien sposób, no, ze świadomością, nie wiem, no, użyć. Nie chcę, żeby to zabrzmiało tak, jakby to była jakaś, nie wiem, manipulacja czy coś takiego. No chodzi po prostu o to, że jest to dobry moment, żeby na przykład właśnie napisać. Jeżeli czujesz taką potrzebę, to warto to zrobić. Na pozycji trzeciej Hermit, czyli pustelnik. Karta pustelnika na pozycji co chciałby ci powiedzieć, ale się powstrzymuje. To karta, która mówi bardzo wiele, ale przez ciszę. Bo on nie tylko milczy, on milczy z wyboru. Czyli ten brak kontaktu, jeżeli u was jest, albo kontakt jest słaby, to jest to z jego wyboru. I taka najbardziej szczera wersja jego myśli brzmi dziś: muszę to wszystko przemyśleć, muszę być sam, nie wiem co czuję, albo czuję za dużo. Nie chcę skrzywdzić tej kobiety, ale nie wiem, czy jestem gotowy. Tej kobiety, czy też tej osoby, jeżeli ogląda mnie jakiś mężczyzna. Pustelnik to głęboka potrzeba wycofania się, ale nie z obojętności, tylko z chaosu emocji. Ta osoba czuje, że musi coś sobie poukładać. I gdyby on zdobył się na tę szczerość, gdyby ta osoba zdobyła się na szczerość, to prawdopodobnie powiedziałaby: zależy mi na tobie, ale nie wiem, czy potrafię teraz być dla ciebie taki, jakiego potrzebujesz. Może też chciałaby wyjaśnić swoje milczenie i powiedzieć na przykład: to nie tak, że znikam, ja się po prostu chowam, żeby zrozumieć, co naprawdę czuję. Natomiast on tego nie powie, bo czuje, że sam jeszcze tego nie wie do końca.
On boi się powiedzieć za dużo albo powiedzieć coś, czego potem pożałuje. Dlatego wybiera bezpieczne wycofanie się w siebie. Może udawać chłód, może nie odpisywać, może nie inicjować rozmów, ale tak naprawdę to jest mechanizm obronny. On nie chce cię skrzywdzić, ani robić złudnych nadziei. Widać, że jest to całkiem taka persona o całkiem dużym sercu. I dopóki nie dojdzie do jakiegoś przełomu, on będzie się trzymał z boku. To nie jest czas na deklarację, to jest czas wewnętrznego dojrzewania. Ale z pustelnikiem jest tak jak po prostu tak, że on wraca. Natomiast dopiero gdy znajdzie swoją odpowiedź. Więc jeśli ci na nim zależy, możesz zostawić mu otwartą furtkę. Ale nie wchodź za nim w tę ciszę, bo możesz w niej utknąć po prostu razem z nim. I ostatecznie nic z tego nie wyjdzie. Także trzeba ostrożnie. Na pozycji czwartej Chariot, czyli oczywiście Rydwan. Bardzo ciekawy zwrot w tej historii. Na pozycji czwartej, czyli o tym, co go dziś blokuje przed kontaktem. No, paradoksalnie największą potrzebą, największą blokadą jest potrzeba kontroli. Rydwan to jest ktoś, kto musi wiedzieć, dokąd zmierza, a on nie wie. I dlatego się nie rusza. On może bardzo intensywnie chcieć napisać, zadzwonić, czy też po prostu przyjść, ale jeśli nie ma w głowie jasnego planu, to nic nie zrobi. Czuję, że kontakt z tobą to coś poważnego, a nie drobna pogawędka. Więc faktycznie tutaj tak jakby faktycznie nie wiedział tego planu, jeżeli chodzi o waszą relację, nie wiedział, co dalej z tą relacją, czy to jest w ogóle tak na poważnie, czy jednak nie. Więc może przy następnej rozmowie spróbuj gdzieś tam zasugerować mu, o co chodzi w tej relacji, dokąd zmierzacie, bo może on nie zdaje sobie sprawy, że dla ciebie jest to takie poważne, a dla niego nie do końca. To znaczy on nie wie właśnie, czy to jest poważne. Oprócz tego to może być osoba, która w innych dziedzinach życia jest bardzo zdecydowana, silna, konkretna, a tutaj czuje się po prostu rozjechana emocjonalnie. Może mieć przekonanie, że albo wszystko, albo nic. Że jeśli się odezwie, musi wiedzieć, co dalej. A że póki co nie wie, to blokuje się sama. Może też mieć takie przekonanie w środku głowy, że nie może się rozkleić, że musi być silna, musi panować nad sobą. I właśnie to powstrzymuje tą osobę przed okazaniem tego, co naprawdę czuje. Rydwan jako blokada bardzo często mówi o konflikcie między sercem a głową. On może chcieć bliskości, ale nie chce pokazać jej, że jej potrzebuje.
To może być mężczyzna, który nie pozwala sobie na słabość, nawet przed samym sobą. Może myśli, muszę to przemyśleć. To ja mam decydować, a nie emocje. Możliwe też, że w jego życiu zawodowym aktualnie całkiem duży pęd, jakiś projekt zawodowy, jakaś logistyczna sprawa, przeprowadzka, może jakieś rodzinne sprawy, wyjazdy. Natomiast uwaga, bo tutaj to może być bardzo sprytna, bardzo prosta wymówka. Dlatego, że rydwan czasami zasłania emocje działaniem. Czyli nie mam teraz czasu, mam ważniejsze rzeczy. Ale pod spodem właśnie przez to uciekanie w działanie nie umie się zatrzymać i skonfrontować z tym, co naprawdę czuje. Widać, że on mógłby się odezwać. Ma w sobie siłę, ma pragnienie, ale blokuje go potrzeba kontroli, blokuje go potrzeba planu i jasności. A tego po prostu na ten moment brakuje w waszej relacji. Także to na razie nie odbędzie się na pewno. Na pozycji piątej Paź Buław. Ciekawa karta. Pozycja piąta mówi o tym, co planuje względem ciebie ta osoba. Daje nam ta karta wyczekiwane światełko w tunelu. Ponieważ po lęku z dziewiątki mieczy, po pustelniku, czyli wycofaniu i napięciu z rydwana, ta karta wnosi w końcu iskrę odwagi i ciekawości. Widać, że w jego sercu pojawia się iskierka, a może jednak się odezwę. Paź Buław to jest energia młodzieńcza, spontaniczna, impulsywna. On nie planuje jeszcze wielkich deklaracji, ale coraz bardziej rozważa kontakt. Coraz bardziej rozważa odezwanie się. I to może być impuls. Jeśli pojawi się odpowiedni moment, on to zrobi. Paź Buław nie jest typem stratega. On działa, gdy poczuje impuls. Może wciąż walczyć z rydwanem w głowie, czyli potrzebą kontroli, ale ten paź w sercu już puka. Zrób coś, rusz się. On nie planuje związku na nowo, ale chce reaktywować kontakt. To może być zalążek czegoś dużo, dużo większego, dużo głębszego i relacji, która po prostu będzie ważniejsza, niż może się wydawać. No, jeśli coś się wydarzy między wami w najbliższych dniach, to może być z jego strony. Jakieś subtelne, niedeklaracyjne, ale znaczące rzeczy. Paź Buław to pierwszy krok ku zmianie. Wystarczy, że nie zostanie zgaszony. Więc pomyśl, czy jesteś gotowa odpowiedzieć z podobną lekkością, bez ciężaru przeszłości.
A teraz, jeżeli chcesz bardziej szczegółowego czytania, chcesz zadać konkretne pytania odnośnie Twojego życia, czy też Twojej relacji, to zapraszam na duchowykierunek.pl. Tam mogę Ci odpowiedzieć na te pytanie bardziej szczegółowo, bardziej indywidualnie, także zachęcam do właśnie czytań prywatnych. No i karta na pozycji szóstej i tutaj pokazuje nam się piątka mieczy. A więc co może wydarzyć się między wami w najbliższych dniach? Ta karta niesie ze sobą napięcie, rozczarowanie, ale też ważne ostrzeżenie. Mamy tu wyraźny kontrast wobec otwierającego się serca pazia buław. Widać, że w najbliższym czasie między wami może pojawić się sytuacja, w której każdy z was zostanie przy swojej wersji historii. Piątka mieczy to jest karta, która mówi o emocjonalnym zderzeniu. Niekoniecznie otwartej kłótni, ale poczuciu, że ktoś nie słyszy drugiej strony. Może pojawić się kontakt, ale zamiast budować, wprowadzi więcej zamieszania. Dlaczego? Bo nadal nie będzie gotowości na prawdziwą rozmowę. Może dojść do krótkiej wymiany wiadomości, gestu, który zamiast zbliżyć, pogłębi nieporozumienie. Przykładem może być coś takiego, że on się odezwie, ale zbyt oszczędnie, zbyt ogólnie, a ty odbierzesz to jako chłód. Albo odwrotnie, ty zainicjujesz coś ciepłego, a on odpowie po swojemu i zrobi się dziwnie. Więc piątka mieczy mówi o sytuacji, w której brakuje empatii, a górę bierze lęk lub ego. Więc on dzisiaj intensywnie myśli o tobie, ale z poziomu bólu, niepokoju, emocjonalnego zagubienia. Czuje do ciebie taką tęsknotę, czułość, ale jednocześnie wycofuje się w samotności, bo nie wie, jak to wyrazić. Widać, że chciałby się odezwać, rozważa kontakt, ale blokuje go potrzeba kontroli i lęk przed porażką. W najbliższych dniach możliwy jest kontakt albo impuls, ale z dużym ryzykiem nieporozumienia. Jeśli chcesz zachować tę relację, kluczowe będzie nie reagować z poziomu żalu, lecz wyrozumiałości, dlatego że on nie jest gotów na głęboką rozmowę. Natomiast bardzo chcę, żebyś była blisko niego. Także jeszcze raz serdecznie zapraszam, jeżeli chcesz czytanie prywatne, na stronę duchowykierunek.pl, a tymczasem dziękuję Ci za odsłuch i oczywiście życzę wspaniałego dnia i wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.